Cześć drodzy widzowie, dzisiaj będzie odcinek o współpracy mojej z M R Tango i podczas odcinka rozmawia ze mną Iwamat, ignorujcie go.
Dwa, jeden, gazem.
Mam cztery zbroje dalej.
Mam, mam iron! Ironowy miecz.
A ja mam cztery zbroje.
Lol, nie mogę wziąć miecza.
Mam cobblestone, to było ten. Wyjdź z skrzynki, wejdź.
Mam spodnie.
A ja jakimś cudem zarżnęli mnie. Iron.
Matko, tu mają Iron Swordy.
The fuck, dead body. Szukam następnej. Wszystko w in-game. In-game, waiting. In-game. In-game. Nie ma żadnej. Wszystkie startują. Ej, gdzie jesteś?
Jest. Jestem tutaj z nim. E, M R Tango. Jesteśmy razem.
Gdzie?
Na planszy jestem ciągle.
A mnie zarżnęli.
Dobra. Gdzie? Idziemy.
O, gościu ma trzy diaksowe miecze. Przestań, Dawid.
What? Ja uwielbiam zbugowane creepery. W pewnym sensie gościu mi uratował życie. Ej.
A mnie nie.
What?
A miałem cztery zbroje zestakowane. I żelazny hełm, i buty. Na czternaście. O, mister Tango zabity.
Nie, on zabija.
Aha. Czekaj, czternaście.
mister Frag.
Ale gościu jest zajebisty.
Jezu, szesnaście osób na czternaście. osiemnaście. <clears throat> Ej.
Co się stało się?
czternaście osób na, szes- na czternaście.
Cieszę się, jestem takim rojownym.
Mogę sobie pyknąć.
No pyknij sobie, pyknij, ja tutaj na razie z nim.
Jeee. O, jaka wyczepista mapa. Ale gdzie tu są skrzynki, ja się pytam. Gra wystartuje za dziesięć sekund. F- fajna mapa. Szkoda, że ty nie grasz.
O, będę z nich strą. Spoko. What?
Trzy stejki. Cztery. A się przesunę.
Nie, ludzie! Szukamy tego kogoś na YouTube. MrTango. To jest...
Zarżnął. Zarżnął cię.
Nie. To jest epicki człowiek.
To co? O nie, ktoś ma siekierę.
Szukamy na YouTubie i dawać mu subskrypcję. Jak gościu się zaciął, dobra. Jest tak.
Mam całe skórzane eku. Jestem niczym Iron Man.
E! Panie Tango.
Hmm.
Gdzie on jest?
Nie wiem.
Tango. Tango, gdzie ty? O, dobra. Typek jest fajny. O. What? Aha, dobra, to jest... Je, jest, jest jak z asasyna. Rozglądamy się za wrogami.
Ale fajnie, mamy popularność na serwie. I to przez około... no przez trzydzieści dwie minuty mamy popularność. U ludzie. Fajny serwer. Przy okazji znaleźliśmy kogoś, kto jest zajebisty. I tak go potem zarżnę, ale to szczegół. Nie, dobra tam. Dam gościowi wygrać, uratowałbym dupę.
Pork chopem gościa zarżnąłem.
To pork chopem what?
Normalnie.
No co on ze mnie robi? O, budki. Gites. Wow, jesteśmy nieśmiertelni. Tak trochę.
O, jaka wyczepista mapa.
Wow. Ej, weźcie się rozmów, bo mi trochę tak przeszkadzasz swoim komentarzem. Okej? Dwa mat. Jezu, mamy dwa diaksowe miecze. Blow to się nazywa mieć szczęście. To jest coś. Diaksowy miecz Deltiego i szalona Ola. Proszę się. Ja mam tu sojusznika i mamy dwa diaksowe miecze. To się liczy. Mamy łuk. Jeszcze na dodatek łuk.
Wiedziałem.
Blow. To jest to. O matko. Nie wiem, czemu każdy jest tak na, jakoś ze mną, jak, jak, nagry, jak za, zanim zacząłem nagrywać tą mapę, tak każdy prosił, to win, wi, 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 na to, na to, na to, lol. Mam dopiero dwanaście odcinków, yy, około pięć subskrypcji, yy, to są sami znajomi, yy, <laughs> X D. W ciągu trzydziestu dwóch minut zdobyłem popularność.
A. Ta ponoć podwójna była, to do Blowa mówili. Tak, oglądamy to jak najbardziej Blowa. Bierzemy z niego przykład. Człowiek uczy się na błędach niekoniecznie swoich. Dobra, gdzie oni są? Generalnie mógłbym go teraz zabić, ale mi się nie chce. Szkoda mi trochę gościa. A tak, uratował mi życie. To tak naprawdę za głupie spodnie skórzane iks de. Dał mi diaksowy miecz i pomoc. Na fapki to będzie śmieszniej. Idę, idę. Spoko. Ej, tu ktoś nas strzelił. Szkieleton strzela. A racja, idziemy. O, sharpness. Hehe, dzięki ci Boże. Dobra. Tango mi ucieka. Tango. Dobra, jesteś. Ej, no ale naprawdę, szukamy gościa na YouTubie. Podoba mi się. Facet. Oj, oj, mi parkour. Jedzenie muszę. Dobra, trzeba gościa znaleźć potem na Skype'ie. Piszemy. Spytamy się go na, o Skype'a. Fajnie się z nim nagrywa. I taka pomoc. Ej, on chyba... Gościu jest lepszy niż ja. On chciał po niego... To ja do gościa snajpię, a ten chciał do niego pójść. Myśmy go zabili, to szybciej. No dobra, no ale tak naprawdę jesteśmy każdy na łasce drugiego. Ilu jest jeszcze, lol? What? Nienawidzę cię! Jezu, co z... Ej! Ktoś strzelał do tango. Jest.
Git. Skrzynki. Mam pytanko, hehe lol. Może być ciekawie, jak sobie zrobimy armor. O Jezu. Czysta zajebistość. A, lepszy armorek. Crafting. Czy ja mogę zrobić pięć hełmik? Nic. Y, lol. Fabki. Na fabki. Dobra. Really? Fabki, please. Sobie miecze. Czekaj. Oki. Boisz się? A! Kto wygrał? Yes!
A teraz trochę smutnej prawdy. Dlaczego wygrałem, chociaż dostaliśmy i ja, i Tango po dwa hity? Ja miałem sharpness, jak enchantowałem podczas ostrzału.